Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z... No właśnie, z czego? Bo tak naprawdę witam was w pierwszym odcinku z nowej gry SpongeBob Tower Defense, która jest nową grą na moim kanale do przetestowania, więc sobie ją dzisiaj sprawdzimy i ocenimy. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam cię do oglądania. I dlaczego, DroverQ, w ogóle grasz tego Tower Defense'a? Przecież grasz Toilet Tower Defense, FNAF Tower Defense. No widzowie, widziałem wasze komentarze, dużo osób pisało: dawaj zagraj w to, dawaj, dawaj, mega spoko Tower Defense, dawaj wbijaj. Plus Merezik mi napisał: ty mordo, weź no spróbuj tą giereczkę, naprawdę jest fajna. No to mówię, dobra, stestuję, zobaczymy. Chociaż ja nie lubię dużo Tower Defense'ów nagrywać naraz, bo obecnie na tym kanale będę robił 3. No ale zobaczymy, może ten mnie jeszcze bardziej wciągnie niż FNAF, aczkolwiek FNAF jest przepotężny. Dobra, co my tutaj mamy? Na start dostałem gąbkę SpongeBoba. Czemu ja mam w ogóle język polski, widzowie, powiedzcie mi, ja nie chcę języka polskiego. O, mamy SpongeBoba, dobra. Tu mamy summonowanie unitsów, tu kody, achievementy, bardzo przejrzyste lobby, to szanuję, bo naprawdę rozumiem wszystko w tym lobby. Co mamy w shopie do kupienia? Jakieś epic chesty, człowieku, epic chesty za robuxy. Tu mamy jakiegoś za free, więc sobie odbierzmy. VIPek kosztuje 300 robuxów, Ultra VIP 800, Double Luck. No to już jest mały minus, to mi się nie podoba niestety, takie coś mam w Pets Gole. No, to akurat słabo, że dali, ale no trudno. 3 razy speed jest to coś fajnego, bo na Endlessie w Toilet Tower Defense coś takiego jest. Display all units, okej. Season Pass, ej dobra, dużo jest tych Game Passów. Jak w TAF jest totalnie free to play, to ta gra, bym powiedział, że no po samych tutaj Game Passach i tak dalej wydaje się mocno pay to win. Więc no ocenimy ją, ocenimy. Tyle osób zachwala i ja zobaczę, czy też będę zachwalał. Dobra, mamy tu jakiegoś pasa, questyki chyba do tego pasa, summonowanie nas niestety nie stać. Itemki, otwórzmy tego Epic Mini Chesta, uwaga, co dostanę, let's go. Aha, to jest tak jak w Brawl Starsie, że takie Epic, potem może być Legendary i tak dalej. Dobra, mamy Epica, Epic, Epic, no i niestety Epic. Mamy coiny, dobra, bardzo fajnie, przydadzą nam się coiny na start giereczki. To w sumie jak mam coiny, to idę od razu je wysummonować, bo to chyba jest za to i jednak i za coś innego są te coiny. Tu mamy coś innego, mam tu Legenda, Mythic i Epic. Wow, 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 ej, fajnie wyglądają te jednostki, to chcę pochwalić, bo jednostki wyglądają fajnie. No i standardowe jest Mythic i Mythic, okej. Stać mi na jedno takie otworzenie, ale czy ja chcę tutaj wydawać, widzowie, kurczaczki? Nie wiem, czy chcę wydawać. Dobra, zresztą ta stówka to jest chyba nic. Lecymy, lecymy, co będziemy mieli? I mamy Patryka, Patryk! Chyba dostałem w ogóle Kamona, tak? Dostałem Kamona, to nawet nie jest pokazany Kamon, ale okej. Dajcie mi tego Patryka, on też się mi tutaj przyda. Equipujemy go. W ogóle można ich też tutaj karmić, prawda? I chyba to jest level, dobra, czyli za każdy level większy pewnie zadają więcej damage'a, rozumiem. Jakiś exclusive summon jest, no właśnie, jak mi się wydawało, że to jest jakieś ekskluzywne summonowanie, Trading Plaza, Treasure Chesty, no kurczę, powiem wam, że aktualnie wygląda to ciekawie ta gra, naprawdę. A w cenie, No dobra, nie gadajmy tyle o lobby i tutaj rzeczach, które tu są, bo pewnie gracie, to znacie te rzeczy. Odbieram nagrodę, idziemy zagrać pierwszą giereczkę tutaj, zobaczmy, jak tutaj się miewa. No i wbijmy na razie jakieś solo po prostu, o, idźmy tutaj. Pierwsza giereczka oczywiście. Tu jest pokazane, za pierwszą grę dostajemy 70 diamentów plus dodatkowe chyba nagrody. Mamy dużo mapek, więc testujemy, testujemy, odpalamy. Tu macie pokazane, co możecie zdobyć. Let's go, startujemy. Pierwsza moja gierka w tej gierce w sumie. I teraz tak, Game Speed 2x. Trzeba zlajkować grę. Bardzo fajnie, że 2x jest chyba za zlajkowanie. Tak nie przeczytałem dokładnie, ale wydaje mi się, że zlajkowanie gry było 2x. Postawmy sobie tutaj SpongeBoba. Jeszcze se kliknę na pewno. Claim like reward in the lobby to use in the speed. Okej. Nie wiem, lajkowane nagrody mamy zdobyć. No dobra, czyli po prostu albo odebrać jakiś achievement i odebrać nagrodę, albo stawić łapkę. No i 3x speed, no to oczywiście za Game Passa, to widziałem. Zaczynamy. Tryb normal, tu są jakie moby nam zostały, dobra. No i mamy pierwszego ziomeczkę. Ziomeczko, gdzie tak zmierzasz? Pa jak SpongeBob tutaj, yo, SpongeBob co obija. Ej, dobra, powiem tak, źle zacząłem, widzę, że one są silniejsze, więc od razu upgrade'ujemy, pyk. Dawaj SpongeBob, rób ich tutaj, obijaj, obijaj elegancko. Ręcz, w ogóle jak tu ładnie wszystko przejrzyście wygląda, tylko chcę tyle powiedzieć, naprawdę bardzo ładnie to wszystko wygląda. To muszę tą grę pochwalić, patrzcie, upgrade, target jaki ma być w ogóle, celowanie, total damage ile zadaliśmy, tu jaki mamy w ogóle range, SP i damage, nie no dobra, powiem, jest naprawdę przejrzysta ta gra, jak jest przejrzysta, to ja bardzo takie gry lubię. Bo w niektórych grach da się często pogubić, naprawdę, ja mam dużo gier, których się gubię i nie wiem, o co chodzi. Na przykład w FNAF TD na początku totalnie w ogóle nie wiedziałem, o co chodzi, totalnie, totalnie, a tutaj ledwo wbiłem, już wszystko rozumiem. Dobra, czas upgrade'nąć naszego Patryka tutaj, pyk, robimy pierwszy upgrade na Patryku elegancko, 78 damage, no i to mi się podoba, przyjacielu, to mi się podoba. Pyk, za 300 kolejny, 84 damage'a, niż tutaj te jednostki. A to w sumie nie wiem, czy można nazywać jednostki, widzę, jak na to się w ogóle mówi? To nie są jednostki, jednostki to macie w Toilet Tower Defense albo nie wiem, w FNAFie może jeszcze. Ale tutaj, no przeciwników po prostu, przeciwników będę mówił, właśnie, przeciwników. Dobra, niszczymy i w sumie możemy go od razu za 400 ulepszyć, więc ulepszamy, jest to maksymalny upgrade, obija 160 tysięcy damage'a na 3,3 sekundy. No i jego range to wynosi 20. No, czy ten damage jest jakiś mocny? Jest po prostu git, jest git. Jest też napisane, ile pokonał tutaj przeciwników, pokonał ich 10, ten 7 i ten 6. Dobra, was też, chłopaki, ulepszę, tylko potrzebuję kasy. Ej, chłopaki, chłopaki, gdzie idziecie? Chłopaki, proszę mi tutaj nie wygrywać gry. W ogóle co to jest za info? Okej, pokazuję, co możemy dostać. Unitsy, możemy jakieś upgrade'ować? O co tu chodzi, widzowie, naprawdę go nie rozumiem. Aha, dobra, rozumiem, już rozumiem, rozumiem. I to też jest zaje fajna opcja, chcę powiedzieć tylko tyle. Tak, powiem aż zaje fajna, bo naprawdę to jest świetna opcja. Patrzcie teraz to. Stawiam tu Patryka dla przykładu. Stawiam tutaj jeszcze jednego Patryka. Nazbieramy sobie trochę kasy i pokażę wam, o co chodzi. Chociaż wy pewnie wiecie, ci co grają.
Ale ci, co nie grają, już wam tłumaczę. Patrzcie, wejdźmy sobie tutaj i nie musimy pojedynczo klikać jakieś jednostki, ja po prostu mogę upgrade'ować tutaj, pyk, upgrade'uję jednego, upgrade'uję drugiego. No i czy są ulepszeni? No chyba się ulepszyli, tak, ulepszyli się. Jeszcze na wszelki wypadek kliknę raz, pyk, chyba ulepszyłem, mi się wydaje, nie jestem pewien, ale chyba tak, tak, tego ulepszyłem, bo kosztuje 300, a ten 250, więc raczej ulepszyłem. Ulepszam jeszcze raz na level trzeci, pyk, ulepszony, no jest ulepszony, działa wszystko, wszystko perfekcyjnie działa. Nawet można kliknąć sell all, to jest też duży plus, naprawdę ta gra jest bardzo dobrze przemyślana. Pod względem oczywiście technicznym, prawda? Ile tylko taka gra ma wave'ów? Czy ona ma klasycznie jakieś 15 wave'ów? Tego nie wiem. Przydałoby się jakiś licznik, ale w sumie no po co licznik, jak zagram jedną grę i się w sumie dowiem. No ale obstawiam, że maksymalnie z 15-20 wave'ów, to jest taki max maxów obstawiam. Dobra, ulepszamy go za 400, SpongeBoba też pasuje ulepszyć. Bo SpongeBob też dobra jednostek. Chociaż ja i tak bardziej wolę Patryczka, patrzcie, jaki on jest kurde kozacki, nie no, Patryk jest Sigmą. Zawsze tak uważałem, odkąd wyszedł serial. Dobra, skipujemy wave'a, czy jestem taki odważny? A jak? Dawaj mi tutaj skip wave'a. Ja jestem odważnym człowiekiem, ja się tutaj wyzwań nie boję. Raczej takie nubki, tacy przeciwnicy to mnie nie pokonają. No patrzcie, jakie bambiki, no to są bambiczki, widzowie, to są bambiczki. Oni z nami rady tutaj nie dadzą. No i dobra, wave 9, zaraz będziemy mieli 10. Zobaczymy, czy 10 jest ostatnim wave'em. Let's go, skipujemy. Mamy wave 10. Czy to jest ostatni wave, czy to nie jest ostatni wave? W ogóle ile ich mogę stawiać? To też jest dobre pytanie. Postawmy sobie jeszcze jednego Patryka. Ty, no mogę go postawić. Czekajcie, postawmy drugiego Patryka. Mogę postawić. Postawmy kolejnego Patryka. Mogę postawić. Ej, dobra, czy to jest jakiś limit jednostek w ogóle? Dobra, więcej nie mogę, okej, max limit jest, dobra, jest limit. Tylko ciekawy jestem ile, poczekajcie, postawimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu. Chyba limit to 6, albo każda jednostka ma może jakiś inny limit tak naprawdę. Czy jest to gdzieś tutaj napisane? Chyba nie jest napisane. No trudno, ja się dowiem. Też jest fajne to, że jak widzicie, pod spodem macie takie kółeczka. I jeżeli jednostka jest ulepszona na maksa, jest taki rainbow kółeczko. Jeżeli jest prawie na maksa, jest niebieskie, a jeżeli nie jest ulepszona, to jest takie, nie wiem, lekko białe, niebieskie, coś w tym stylu. Tak jak w FNAFie w sumie, jest w czerwone kółko wtedy. Więc to też pomaga rozróżnić, która jednostka jest ulepszona na maksa, a która nie. Dobra, da się autoskipa w ogóle tutaj ustawić, bo ja już czuję się pewnie w tej grze. Ja już tu mogę grać na autoskipie, wam powiem. Ja jestem tutaj kozaczek, więc ja się tu niczego nie boję. Dawać mi autoskipa, ja od razu będę tutaj skipował. I wydaje mi się, że to będzie 15 wave'ów, tak, bo przeważnie takie gry mają 15 wave'ów. No i to też teraz patrzę, że ta gra bazuje na levelach. Tak jak bardzo dużo tower defense'ów, mam w sumie bardzo dużo, może nie, ale dużo dosyć tower defense'ów wzoruje się na levelach, czyli no każdy level, na przykład gracie, macie level, odblokowujecie dodatkowego slota i tak dalej, i tak dalej pewnie. Jakby co, ja gram pierwszy raz, jeszcze tak profesjonalnie nie jestem, jakby nie znam się, ale spokojnie, spokojnie, jak pogramy sobie, nagramy 3-4 odcinki, będę więcej o tej grze wiedział.
Ale póki co no, dawajcie skipa, pyk, 14 wave i zobaczmy, czy pojawi się po tej rundzie bossik, czy nie. I kto nim będzie? Może, nie wiem, jakiś Skalmar, gościu. No Skalmar na 1 na 1 tu chyba z nami by nie wygrał, mi się wydaje. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Zostały jeszcze dwa mopki, więc skipujemy wave'a i dobra, 15 wave. Czy to jest ostatni wave, powiedzcie mi tylko. Pyk, stawiamy jeszcze tutaj, aha, no tak, zapomniałem limit, to tego sobie postawmy, upgrade'ujemy od razu na maksa. Tego jeszcze tutaj postawimy, musimy być pewni wygranej, tego też sobie postawię. No i zobaczmy, czy teraz będziemy mieli bossa, czy nie, uwaga. Jest chyba boss, to jest chyba boss, chociaż nie no, on 2000 ma, dobra, to jest boss, okej. Dirty Bubble. Witam, witam, przyjacielu. No i pokonany. Dostaliśmy 100 gemów, dwie czekolady, sezon expa stówkę, no i 40 coinów. No i nasze tutaj, jak widzicie, jednostki dostały troszeczkę levela. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, tylko czy wbiły one trzeci level aż tyle? Czekajcie, wróćmy na chwilę do lobby. Fajnie, na początku zawsze jest w sumie łatwo wbić levela na jednostkach. Aczkolwiek fajnie, że tak szybko się wbił, bardzo fajnie. Niestety tylko nie pamiętam, ile nasze jednostki biły na start, więc sobie tak dokładnie porównam, czy doszło nam dużo damage'a, ale doszło chyba. Bo mi się wydaje, że SpongeBob bił zdecydowanie mniej, no a Patryk moim zdaniem tyle samo bije, aczkolwiek nie jestem pewien. I jeszcze tutaj mam przepustkę, więc darmowe diamenty zawsze się przydadzą. Indeks jednostek, no trochę ich istnieje, wam powiem, 42 jednostki, ale warianty są, ej, o co chodzi z wariantami? Czy to jest jakiś, nie wiem, Rainbow Shiny, coś w tym stylu? Chyba tak. Jak jest 162 warianty, albo ty, widzowie, ja wiem, co to mogą być za warianty, że ulepszony jakiś SpongeBob i tak dalej. Nawet nie chodzi o to, że jest Rainbow Shiny czy coś w tym stylu, po prostu ulepszony, dobra. No powiem wam, o tu są jakieś fuzje, dobra, ta gra naprawdę jest dobrze rozwinięta i dużo rzeczy tutaj można robić z tego, co widzę. No, myślę, że ta gra może mi się spodobać, serio. I dobra, zastanawiam się, skąd brać te muszle, widzowie, skąd brać te muszle, aczkolwiek myślę, że to jest jakaś eventowa mapa, na spokojnie się musimy dowiedzieć, jeszcze sobie mogę co najwyżej dwie jednostki tutaj otworzyć, let's go. Pierwsze, co będziemy mieli, to jakiś ziomo, witam, witam. Bąbelkowy baz, witam cię, przyjacielu, i jeszcze jedno otworzenie, ja lubię otwierać, Ty, ten to dobry chyba ziomo. Goofy Goober Kelner. Ja tylko jeszcze na koniec odcinka chcę się dowiedzieć, widzowie, jak tutaj zdobywać te muszle. Te muszle, tutaj coś jest. Nadchodzący styczeń, dobra, to będzie w styczniu. Ej, kogo widzimy? Planktona tutaj, yo. Ej, dobra, te mapy są ładnie zbudowane, naprawdę ładnie zbudowane mapy. No i tutaj widzę, że można zdobyć jakoś te muszle, aczkolwiek w jaki sposób totalnie dalej nie wiem, możecie napisać w komentarzu. Ja czy chcę zostawiać awkę albo robić coś tutaj, jakieś wyzwania mam, nie, naprawdę muszę się dużo nauczyć tej grze. Tu są jakieś questy! Osiągnij poziom gracza 10, aby podjąć różne wyzwania i zdobyć... Aha, czyli żeby robić questy trzeba 10 level. Dobra, mam drugi, pogram parę gierek. Na spokojnie wbiję, widzowie, na spokojnie wbiję. I tutaj, a dobra, już rozumiem. Z tych darmowych chestów dostaje się na pewno te tutaj muszelki. To już się nauczyłem, fajnie byłoby kupić takie mityczne skrzynki, ale 600 robuxów trochę drogo, mnie niestety nie stać. Ale jak ta seria wam się spodoba i będziecie chcieli odcinki z niej, wtedy możemy pomyśleć. Te tańsze już na przykład bardziej mnie stać, szczerze mówiąc, bo jeden kosztuje 50 robuxów. I tutaj też muszle można kupić, ale jakie one są drogie w ogóle. 250 robux jedna muszla, wow, co jest? Dobra, drogo, drogo, drogo.
No jedyny minus to, co mówię, że za dużo Game Passów, trochę ta gra wydaje się pay to win i to tak na maksa pay to win. 100 więcej miejsca przechowywania, jej, darmowe, let's go. Na pewno mi się przyda, jak mam aktualnie dwie jednostki, dobra. Plus jeszcze przed końcem chcę dodać, że twórcy FNAF Tower Defense, o ile się nie pomyliłem, w dzień dzisiejszy, kiedy wydaję ten odcinek, wydają swoją nową grę, czyli Brawl TD. Widzowie, ja naprawdę nie wiem, co nagrywać, serio, nie wiem, co nagrywać, bo dużo gierek wychodzi. Tu mamy SpongeBob, tu mamy FNAFa, tu Toilet i teraz Brawl TD. Tego SpongeBoba jeszcze na spokojnie sobie pomyślę, na razie testuję go i gram, ale bardzo mnie ciekawi ta gra i pokażę wam teraz jej intro. Macie teraz na ekranie. Nie no, Brawl TD może oddać, więc na pewno tą grę przytryhardujemy sobie. Jest to nowa gra, będę zaczynał od zera, dużo będę rozumiał, może będę bogaty, może wam się spodoba. Także piszcie w komentarzach, czy czekacie na tą gierkę. Ja czekam, jestem ciekawy, co to będzie. Widzowie, kończymy. Grę oceniam pozytywnie, mogę z niej nagrywać. Jeżeli oczywiście ta seria wam się spodoba, piszcie w komentarzach. A póki co ja na dzisiaj będę zmykał. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. I słyszymy się w kolejnych odcinkach. Siemanu!